Witam wszystkie koziorożce. Mocno spóźniony horoskop, wybaczcie mi to, ale ten nowy rok mnie po prostu zastrzelił. <laughs> Za szybko wszystko się dzieje, ale już sprawdzamy uczucia. Pierwsze 2 tygodnie to właściwie już weryfikacja. I co jeszcze nam się będzie działo. Te pierwsze 2 tygodnie mogliście się czuć w tym pierwszym tygodniu, jakby wszystko zawisło. Nic się nie działo, to był taki czas na rozruch jeszcze. Potem dla niektórych pojawił się jakiś konkretny osobnik, konkretny facet, być może trochę starszy, ale z nim się tutaj mi wiążą jakieś lęki, jakieś obawy. Coś tutaj jest, jakaś tajemnica skrywana prawdopodobnie przez tego mężczyznę, który mi się tutaj właśnie objawił w tym drugim tygodniu. Albo on wzbudza w was taki lęk i niepokój. I to będzie właśnie się realizowało w tym tygodniu. I to będzie właśnie związane z jakimiś z uczuciami, ze sprawami związkowymi. Czasami też jest to takie poczucie, że od wewnątrz coś się czujecie, że coś może się zadziać, ale sami nie potraficie nazwać tego lęku. Prawdopodobnie to wszystko się wyprostuje w tym czwartym tygodniu, bo mam ładną kartę pokazaną, ale też bądźcie świadomi tego swojego stanu i uspokójcie po prostu, uspokójcie sami siebie, bo to będzie trwało tylko przez tydzień, kochani. Także tutaj taka dla Was informacja. Pierwsze 2 tygodnie mam małe zamieszanie na początku stycznia, które zrobiło się wielkim zamieszaniem w drugim tygodniu. Czyli 2 pierwsze tygodnie mam pokazane w dosyć dużym zamieszaniu, ale ładne, ładne karty na ostatnie 2 tygodnie, karta gwiazdy, być może jakieś miłe spotkanie gdzieś tam w środowisku pracy, fajna atmosfera w trakcie, może jakieś wyjście gdzieś tam wieczorem. No i potem tutaj mam być może jakieś doszkalanie pod koniec, jakieś kursy mi się tutaj pokazały, też kontakt z taką osobą wyżej postawioną, czyli może być przyjazd jakiegoś tam menadżera regionalnego albo jakiegoś szefa, także tutaj, ale to wszystko w takim fajnej atmosferze, przy tej gwieździe, rozwiązanie się tych konfliktów, tych spraw po tych 2 tygodniach. Fajny tydzień, jeżeli chodzi o pracę. Zdrowie.
Samopoczucie. No, kochani, nie wiem, czy czasem te lęki i to, co mi tutaj wyszło, to nie ma podłoża jakiegoś takiego fizycznego wręcz, bo wyszło mi jakieś przeciążenie. Organizm ewidentnie walczy, a teraz wszedł w tym trzecim tygodniu, wejdzie w taki stan hibernacji. Tak jakby będziecie mieć takie poczucie, że nic wam się nie chce, tacy apatyczni możecie być. Zwracam waszą uwagę, żeby nie sięgać po różnego rodzaju rozweselacze, bo też w takim stanie, jeżeli rzeczywiście coś tam weźmiecie, no to możecie, taka jest tendencja do wejścia w nałóg albo do tego, żeby po prostu za dużo coś tam czasem nie pomóc sobie, tak? Bo wisielec to jest ewidentnie karta nałogów. Czy alkohol, czy jakieś papierosy. Tutaj was przestrzegam przed tym. Najlepiej samemu sobie z tym poradzić. No i potem mam jakieś coś związanego z dwójką, z podwójnymi na przykład organami. Mogą się odezwać płuca, mogą się odezwać nerki. Także tutaj zwracam waszą uwagę. Co za tym idzie, może być kontakt z mężczyzną lekarzem. Czy to związane właśnie ze zdrowiem, czy tutaj ten szef mi się pokazał, no mężczyzna lekarz, no również mężczyzna tak jakby na wysokim urzędzie. I przeczekać. Czekamy cierpliwie, minie styczeń, potem już zacznie się wszystko budzić do życia. Wykorzystajcie ten czas w pracy, bo macie dobrą passę. Tutaj pod koniec też mi się uśmiecha do Was rycerz kielichów w miłości, także też przeczekać te lęki i te niepokoje, zadbać o siebie. Słuchajcie, jak nawet po prostu pomyślcie o tym, żeby ten człowiek, który mi się tutaj pokazał w tym Królu Mieczy, żeby wam pomógł w jakiś tam sposób. Mam tutaj na myśli po prostu pójście do lekarza. Trzymam za was kciuki, kochane koziorożce. Będzie dobrze. Trzymajcie się. Pa, pa.